No i dalej, tak jak poruszaliśmy wcześniej UK Open, no to nie jest to twój jedyny highlight, jeśli chodzi o występy w UK Open. To był dziewiąta lotka chyba 2019, tak? O ile dobrze pamiętam? Czy 20?
To był rok 2021.
21, no to troszeczkę za daleko uciekłem.
Bo 19 kończyłem 16 lat, dopiero w grudniu to. Dopiero 20 mogłem grać. I pandemia strzeliła wtedy.
Zawsze zapominam, że jesteś taki młody, naprawdę.
Rok pandemiczny to najlepiej chyba może dać jakby.
Tak. No tak, bo w 21 Krzysiek Ratajski robił ćwierćfinał, no a w 22 uznałeś, że nie będziesz od niego gorszy, no i też osiągnąłeś ćwierćfinał UK Open. No i tutaj też jawi się pytanie, skąd to się w ogóle wzięło? Gdzie taki strzał formy, skąd taka forma? No bo między innymi parę ładnych nazwisk po drodze pokonałeś, na przykład Ryana Searle'a w pamiętnym meczu, gdzie te wszystkie jego błędy były bardzo dobrze wykorzystywane. No i dotarcie do ćwierćfinału. W ćwierćfinale też to słynne podejście na 150, które mogło zapewnić półfinał. Tak się śmieją wszyscy, że antypolak William O'Connor, który też Krzyśka Kciuka nam ograł na Mistrzostwach Świata.
Też w ładnym stylu w sumie.
Tak, też w ładnym stylu, żeby potem z Michaelem Van Gerwenem nie pokazać ani kawałka z takiej dobrej gry, ale dywagacje na bok, wracając do 2022, gdzie to UK Open, no udało się, no słowo udało się jest tutaj użyte nie na miejscu, no gdzie wyciągnąłeś ten ćwierćfinał, no i jak to z twojej perspektywy wyglądało? No kiedy czułeś, że to może być taki dobry turniej, no i jak ci się grało po prostu przez cały ciąg tego turnieju?
Znaczy jeśli to sam uczucie na przykład już po, znaczy już od razu po fakcie, myślę, że cały czas i tak wtedy jeszcze cały czas nie zdawałem sobie sprawy w ogóle, co tam się wydarzyło z każdego nawet i meczu, który wygrywałem. Ja nawet nie myślałem chyba myślę, że o jakichś dalszych fazach, że mógłbym jeszcze tam dalej gdzieś cisnąć, tylko zawsze cieszyłem się z każdego etapu, z każdego meczu dalej. I wiem, że początek wtedy akurat chyba tego turnieju to nie był aż taki ultrakolorowy, bo mimo, że wynik chyba tam pamiętam był chyba dosyć wysoki, bo chyba wygrałem wtedy tam 6-1, może 6-2, nie pamiętam może tego już wyniku, ale pamiętam, że ten pierwszy mecz tak średniowo patrząc to wygrałem na chyba 80 średniej z Mattem Campbellem, wtedy pamiętam pierwszą rundę i potem nagle właśnie to był chyba na tym drugiej tarczy, jakby tej streamowanej, tej trochę większej. I potem przeskoczyliśmy się już na tarcze już te mniej, jakby wtedy jeszcze nie streamowane bodajże chyba już były, bo tylko pierwsze dwie były, a reszta na Dart Connectie była.
Tak, tylko
I wtedy pamiętam na drugą rundę już chyba pamiętam z Johnem Murnanem, pamiętam wtedy jeszcze z posiadaczem karty i nagle następny mecz chyba bodajże wygrałem na średniej chyba 99 nagle i dla mnie to było, znaczy wtedy wierzyłem, że na pewno dużo mi też dało to Dużo też doświadczenia w grze, udziały same w developmenturze, gdzie one myślę, że dużo mnie też przygotowywały i troszeczkę też mogłem się też oswajać z taką grą właśnie cały czas na musiku, cały czas gdzieś tam, że wiem, że jak nie trafię, to na przykład przeciwnik już trafi.
No pod presją taką.
Tak, cały czas pod presją grałem i to mi na pewno dużo dało właśnie tego oswojenia się z takimi rzeczami, że w momentach nawet ciężkich po prostu w miarę utrzymywało się tą chłodną głowę, że po prostu wiem, że już w tylu razach, tyle razy byłem po prostu w tym i wiem, że to albo wpadnie, albo nie wpadnie i to nic na to nie poradzisz czasami. I pamiętam wtedy, no z każdej rundy byłem zadowolony, choć nie byłem aż tak świadomy chyba wtedy po prostu z każdego, jakby z tego wyniku, co ja robiłem. Potem chyba nawet patrząc na całą ścieżkę, później był chyba Keegan Brown, wtedy też posiadacz karty. Udało mi się chyba wtedy z nim tam 6-3, chyba 6-4 wygrać około. Też fajnie, tam chyba cały czas gdzieś średnie około 90 chyba wtedy już trzymałem. Potem naszła ta już chyba ciekawsza właśnie już faza, czyli czwarta runda, czyli to już gdzie wchodzi 32 światowa i jest po prostu to słynne losowanie właśnie już par.
No do 10 już.
Wtedy pamiętam trafiłem w tej czwartej rundzie na Richiego Edhouse'a. I pamiętam chyba wtedy wynik był chyba też koło 10-6, 10-6 chyba około dla mnie. I samo to przejście do następnego dnia było już czymś dla mnie wielkim, bo pamiętam w momencie, kiedy rzucałem tą dziewiątą lotkę, to też doszedłem wtedy do czwartej rundy, pamiętam w tym pierwszym razie i przegrałem wtedy z Menzurem Sulewiciem, gdzie też można powiedzieć historię, że mecz po mojej dziewiątej rzuconej dostałem sam dziewiątą, też od Jitse van der Wala, pamiętam. I potem wracając już do tego słynnego już biegu do ćwierćfinału, to pamiętam dalej był następnego dnia już po południu pojedynek z Ianem White'em i tam był taki moment, pewnie już dużo by się mogło zmienić, bo tam chyba był decider, mieliśmy 9-9 i wygrałem po prostu wygrałem 10-9, gdzie już wtedy, już mówię, już troszeczkę nie wierzyłem, już trochę już nie dowierzałem kompletnie do tego już, do tych wyników. I też jakoś nie czułem nigdy, że jestem w stanie, znaczy czułem, że mogę rywalizować z nimi, ale też wiedząc, że już nieważne na kogo tam trafiłem, to już wiedziałem raczej, że prawdopodobnie już zakończę swoją przygodę i po prostu przegram.
Czyli tak bez presji, no.
Tak po prostu granie bez presji i co zrobimy, to i tak będzie super. I potem ten wieczorny, myślę, że mecz, który już trochę przechodzi już mocno do historii, że właśnie już osiągnęło się ten tytuł. Wtedy chyba, patrzę na moich przeciwników, to był najwyżej sklasyfikowany zawodnik, czyli Ryan Searle właśnie w 16 turnieju, gdzie on chyba wtedy już był chyba w top 16 już PDC wtedy pamiętam.
No już wysoko był zdecydowanie.
Już był tam gdzieś już w tej czołówce, gdzieś tam dokuczał tym najlepszym. I wtedy ten pamiętny właśnie Zwycięstwo 10-6, pamiętam, gdzie jak czasami oglądałem te powtórki, gdzieś tam on chyba miał 80, gdzieś tam próbował chyba top-top gdzieś tam zrobić, tam dwa double chciał rzucać i ja pamiętam wtedy nawet chyba nie byłem świadomy, co on rzuca, nawet, że on rzuca na lega, nawet mi się coś pamięta właśnie, że on rzuca chyba tam wtedy double 10, pudłował chyba dwa razy bodajże. I chyba ja pamiętając, że jak rzucał, to ja nawet nie byłem świadomy, że on na lega rzuca w ogóle, że on ma podejście do dubla, że na lega, że mogę jednak nie mieć tej szansy z tymi punktami, co mi zostały. I nagle to podchodzę do 64, wtedy dwa pojedyncze szesnastki, double 16 na ćwierćfinał i wtedy troszeczkę w środku bardziej wybuchłem, bo troszeczkę też widać po mnie po prostu, że ja bardzo jakby nie mam jakby takich bardzo energicznych jakby takich emocji jakby po meczach, czy nawet w trakcie meczu ogólnie, że bardzo spokojnie podchodzę do meczów, ale często właśnie bardziej nie na zewnątrz, ale bardzo w środku, bardzo też reaguję na to wszystko. Wiadomo, czasami się zdarzą takie momenty gdzieś tam, że gdzieś tam się zawsze jakby doskoczy bardziej takie jakby krzyknie się nawet przy uranych legach, czy nawet przy jakichś maksach, czy kilku jakichś przy nie traf, to też się czasami zdarza.
Czy przy nietrafionych lotkach. <laughs>
<laughs> I myślę, że wtedy no to zawsze jakoś tak bardzo spokojnie podchodziłem do gry. No i wtedy na pewno ten ćwierćfinał, no też na pewno dużo zapamiętam bardzo dobrze ze względu na to zejście i samo to, że była ta teoretycznie szansa właśnie na ten pół.
No tak, no był decider, były nerwy, emocje.
Tak jest. Była ta lotka magiczna na półfinał, która wtedy no jeszcze w ogóle totalnie by odmieniła w ogóle może też takie rozpatrzenie, że teoretycznie wtedy już półfinał tak naprawdę dużego, teoretycznie największego turnieju, jeśli chodzi o liczbę zawodników i też taki na pewno bardzo mocno oglądany na pewno turniej, bo ze względu na swój format i uroki jego, czyli głównie losowanie po każdej rundzie i to no tak jest.
No taka nieprzewidywalność trochę też, no.
I to jest taki właśnie też turniej, gdzie naprawdę czasami takie szokujące nazwiska mogą dochodzić do dalszych faz. Ja też tak miałem, pamiętam właśnie wtedy właśnie, że to losowanie też mi troszeczkę na pewno pomogło, że jednak nie miałem takich typowo właśnie zawodników z totalnego topu, gdzie między innymi wtedy pamiętam chyba Krzysiek Ratajski zagrał w tej pierwszej swojej rundzie, bo on wtedy zaczynał od czwartej rundy, trafił nagle na Gerwyna Price'a i wtedy tam przegrał z nim. A ja nagle tak naprawdę jedynie kogo miałem to teoretycznie Ryana Searle'a właśnie z top 16, dopiero na etapie właśnie najlepszej szesnastki turnieju, a reszta to była tak naprawdę zawodnicy spokojnie w zasięgu, patrząc na ten poziom, co wtedy między innymi w tych meczach dysponowałem, więc ten turniej się rządzi swoimi na pewno zasadami i na pewno dobrze go wspominam ze względu na te pierwsze dwa, trzy występy, a Więc na pewno to będzie na pewno jeden z chyba z moich na pewno takich ulubionych turniejów.
No tak, no generalnie jeśli chodzi o wynik, no to byłeś jednym z kilku, już nie pamiętam dokładnie ilu kwalifikantów, którzy dostali się tak wysoko. No ta lista nie jest za długa, także generalnie tutaj bardzo dobry wynik i no i też kolejny stempel pokazujący Cię na mapie darterskiego świata. Tutaj tych stempli jest bardzo dużo i jeszcze kilka było później. No generalnie ten występ UK Open pozwolił Ci zyskać sporo pieniędzy rankingowych, o ile dobrze pamiętam 12,5 tysiąca funtów do rankingu.
Tak, wtedy był za ćwierćfinał był.
No i dzięki tym pieniądzom okazało się, że jako drugi Polak w rankingu w tamtym czasie zostałeś zaproszony do World Cup of Darts. No i razem w parze z Krzysztofem Ratajskim mogłeś reprezentować nasz kraj na tym turnieju. No i pytanie, jakie to wrażenia, jak to jest właśnie założyć koszulkę reprezentacji, jak sam turniej wygląda, jeśli chodzi o jego przebieg? No i czy sądziłeś, że Bagisz trafi to 160? <laughs>
No się o sam początek, myślę, że o ten cały rok właśnie z tym właśnie też wydarzeniem World Cup of Darts, to myślę, że nawet samo grając to UK Open nawet, myślę, że wtedy nawet nie myślałem o tym, bo wiedziałem, że wtedy chyba w tym momencie właśnie było dwóch posiadaczy karty oprócz Krzyśka Ratajskiego, więc wiedziałem, że raczej któryś z nich musi, albo Tytus i Krzysiek chyba jeszcze, nie, już Tytusa nie było, Radek był, Radek, tak jest.
No był Radek i Krzysiek jeszcze wtedy. Nie, Tytusa nie, bo Radek z Krzyśkiem.
I ja już, znaczy nawet nie zastanawiałem się, że miałem jakiekolwiek wtedy szanse na World Cup of Darts właśnie, żeby się dostać. Więc pewnie też i to nawet, że nie miałem tego w ogóle w głowie i też nie myślałem o tym. Sam wynik dużo dał, choć tam też jeszcze pamiętam, że wtedy miałem bodajże na samym początku gdzieś tam chyba jeszcze jakiś European Tour, pamiętam z kwalifikacji jeszcze Europy Wschodniej.
Tak, jeden, tak, jeszcze coś było.
Zawsze coś tam się jeszcze dorzucało, co na pewno troszeczkę umocniło na pewno te szanse na pewno na ten udział i sam turniej już...
To nie był ten sezon, kiedy z Mervynem Kingiem wygrałeś w European Tourze?
W sumie nie wiem.
Co mi się kojarzy, że to nie wiem, czy to nie był ten...
Mogłoby być, bo to było już po World Cupie na pewno.
Bo kojarzę jeszcze z Mervynem Kingiem, gdzie on tych swoich lotek nie miał, tam coś była cała...
Tak, tam duża akcja była, pamiętam z tym, bo sam też zdziwiony byłem chyba wtedy, jak przychodził, że nagle nie ma swojej koszulki, tylko ma jakąś właśnie od PDC jakąś zwykłą po prostu polówkę. I tak byłem zdziwiony, mówię, o co tam chodzi, później się chyba dopiero dowiedziałem później po fakcie, już jak przyjechałem to chyba do domu i właśnie opowiadali, że on chyba tam właśnie z bagażem że zgubił, że tam albo nie dostał po prostu z samolotu czy z czegoś. I tam właśnie się okazało o tym. Ale prawdopodobnie mogło to być ten rok chyba w sumie. Ale sam World Cup, jeśli chodzi o sam fakt, że dostałem się tam i miałem szansę zagrać, to trochę czułem, że jakby troszeczkę przez chwilę myślałem, mówię, jakim cudem tak szybko, mówię, tak troszeczkę też nieświadomie, trochę też dużo.
Ze względu wiadomo na wyniki głównie i grę. Ale sam turniej, sama możliwość zagrania wtedy właśnie między innymi też z Krzyśkiem właśnie w parze, gdzie pamiętam dużo właśnie przed meczem, właśnie przed turniejem samym jeszcze wychodziło tam jakichś różnych tam jakichś wspomnień właśnie, że już się pierwsze spotkanie było prawdopodobnie nasze jakby takie po prostu gdzie się widzieliśmy, to był chyba rok nawet i rok gdzieś 2012, 2011 wtedy, gdzie ja nawet jeszcze nie rzucałem do tarczy, tak nawet nie grałem w turnieju i tak, gdzie właśnie Krzysiek u nas występował właśnie w jednej drużynie w lidze właśnie w darcie elektronicznym.
Tak, krążyły te zdjęcia po internecie, no.
I pamiętam wtedy tata właśnie tam poprosił Krzyśka, żebyśmy zrobili zdjęcie, bo wtedy już Krzysiek na pewno tam dużą już renomą się już w Polsce jakby już był. I taki no jedno na pewno z dużych takich marzeń na pewno, żeby zagrać już ogólnie w World Cup of Darts. No i samo to, że właśnie w parze z Krzyśkiem, gdzie właśnie gdzieś zawsze ten właśnie tym takim idolem właśnie był od początku właśnie Krzysiek. I sam przebieg był na pewno ciekawy, taki ciekawy, jeśli chodzi o, bo w sumie pierwszy raz w sumie grałem na takim turnieju wysokiej, właśnie najwyższej rangi, jeśli chodzi o turniej deblowy. I też nie wiedziałem, że turniej deblowy trochę to jest, rządzi się swoimi tak naprawdę prawami, że nieważne czy masz najlepszych zawodników, ważne często jest, jak się z nim na przykład rozumiesz, czy po prostu, czy się po prostu, czy macie jakby taką chemię między sobą, taką, że się po prostu lubicie i jakby czujecie się ze sobą swobodnie jakby w grze.
Tak, czy
Przykład tamtego sezonu już, który się skończył już nie, wczoraj. Przykład Humphriesa z Littlerem, gdzie teoretycznie zaczynają, teoretycznie para jest nie do pokonania ze względu na ranking, gdzie nie ma jak nawet być blisko ich nawet, a tu okazuje się, że pierwszy mecz i przegrywają mecz, tak naprawdę
jedynka z dwójką? Wystarczyło zagrać z Niemcami w Niemczech i od razu porażka.
i od razu już, no tak. I to jest to, że czasami właśnie nie zależy kogo tam wstawisz, ale czy oni umieją ze sobą grać i czują się na przykład swobodnie w grze. I wiedziałem, że no ciężko może być też z grą, no bo wiadomo, że tutaj możesz zagrać dobrze, ale możesz nie, bo to jednak są dłuższe przerwy między rzucami. Samo to, że grasz na scenie, to automatycznie jest adrenalina, czasami wiadomo, może lekko też wiadomo stresu ze względu na wynik, czy chcesz, żeby właśnie wygrać i wiesz, że czasami możesz i rzucić maksa na przykład i możesz i też rzucić w następnej kolejce 40.
Tak, a żeby poprawić błąd, to musisz nie czekasz jedno podejście, tylko trzy.
Tak jest. I zamiast 20 sekund poczekać na rzut, to czekasz i półtorej minuty możesz czekać i tak, tak.
Także to jest problem. I sam się możesz zagotować we własnym sosie tego, że coś źle zrobiłeś, nie ma czasu na szybką poprawę i no to jest właśnie specyfika gry deblowej, no zupełnie inaczej.
Tak.
To takie pytanie a propos właśnie jeszcze gry deblowej, a propos współpracy z Krzyśkiem Ratajskim, to on właśnie no, wychodził z roli takiego lidera, no i z rankingu, jeśli chodzi o kwestię doświadczenia.
Mhm.
I pytanie, czy Jako ten lider sprawdzał się, czy jeśli trzeba było uspokoić sytuację, to uspokajał, jeżeli trzeba było pobudzić, to pobudzał. Jak to wyglądało z twojej perspektywy, no jako tego właśnie młodszego zawodnika? No, czy Krzysiek spełnił zadanie jako taka ostoja reprezentacji?
Znaczy, jeśli chodzi o sam tą jakby bycie liderem, myślę, że na pewno pomógł mi troszeczkę jakby, troszeczkę się na pewno, czy troszeczkę mniej zestresować, jakby troszeczkę bardziej wyluzować. Na pewno troszeczkę też dużo nawet pomogło sama pewnie w momencie nawet treningu, jak sobie nawet razem rzucaliśmy, nawet same takie rozmowa między, przede wszystkim na przykład przynajmniej co często tak można nawet robić, co lubimy, na przykład takie double, co tam, bo to na pewno też ułatwia i też daje taki mniejszy dyskomfort w momencie, kiedy zostaje ci mało i nagle nie wiesz, co mu na przykład ustawić swojemu partnerowi i nagle masz 56 i nie wiesz, czy masz rzucać 20, czy 16, czy może próbować potrójną jakąś. I to też dużo na pewno dało, na pewno w takim momencie, że wiedziałem na pewno w tamtym momencie troszeczkę dało luzu, bo wiedziałem na przykład, jeśli coś mam, to wiem, na co mam ustawiać najlepiej. Ale oprócz tego wiadomo też w trakcie meczu i że na przykład nie szło coś, no to tam gdzieś przybijał żółwika i come on, tam gdzieś nie ma problemu, zaraz odrobimy i tak, takie właśnie słowa też otuchy. Więc na pewno jeśli chodzi o bycie liderem, na pewno dużo mi pomógł, na pewno w tym turnieju i troszeczkę myślę, że sam mecz, pamiętam ten pierwszy, troszeczkę tak patrząc po samych statystykach, niby nie był aż tak u mnie bardzo dobry, bo tam pamiętam, że dużo słabiej na pewno zagrałem niż Krzysiek, patrząc na same rzuty, ale pamiętam sam jeden moment tam był na pewno totalnie przełomowy w tamtym momencie, który totalnie wywrócił spostrzeganie mojego jakby występu na tym turnieju, pamiętam. A jeśli chodzi o wspomnienie tam z Bagiszem, czy czułem, że 160, no to trafiając dwa razy, myślę, tę 60, no to mówię, jak na przekór musi trafić i tak mówię, no ja już wiedziałem, mówię, no pewnie trafi, mówię, no to nie ma szans, żeby nie trafił, a jednak już.
A do tej pory się stresuję oglądając powtórki, a wiem, że nie trafi. <laughs> A i tak człowiek jest zestresowany.
Ale nie, to są emocje, no, mimo to, że ogląda się czasami swoje powtórki, to tak jakbym był jeszcze przed tym meczem, nie wiedział, co się dzieje czasami są cały czas emocje.
Czekaj, bo jeszcze sam sobie wszedłeś w słowo przed chwilą, powiedziałeś, że był moment, który wywrócił postrzeganie ciebie po tym turnieju.
No myślę, że jeden taki najważniejszy moment właśnie w tym deciderze był, pamiętam, gdzie sam nawet ten decider był, pamiętam, taki, że bodajże chyba Amerykanie wtedy zaczynali i każdy tam rzucił, tam bodajże Bagisz tam chyba około 100, Rataj też tam chyba około 90 paru, Jules Van Dongen wtedy pamiętam koło tam też chyba około 100, tam 90 też parę i ja nagle podchodzę i że tam 41 jako jedyny i tak czułem troszeczkę takie, mówię, no i czemu na mnie to wypadło? I mówię, byłem tym jedynym, który teoretycznie miałem coś tam dociągnąć, żeby być jeszcze w grze tak naprawdę i wyszło, że jednak totalnie już tam Dużo straciliśmy po prostu w tym legu, tą już taką, tak żeby być chociaż przy nich cały czas się trzymać. Wtedy oni też tam chyba bodajże jakieś tam pomyłki lekkie były. Krzysiek tam ustawił to 97, pamiętam, na 220. Jules Van Dongen, pamiętam, wtedy ustawił 59 na 160 i ten moment właśnie przełomowy, o którym wspominam, czyli po prostu słynny 180 po prostu na ustawienie 40 do końca, które myślę, że totalnie odmieniło postrzeganie tego meczu, gdzie no, patrząc nawet w internecie, czy chyba na YouTubie bodajże też pod tytułem tam bodajże tam jakiś nie pamiętam jak to było, chyba najważniejszy chyba mecz, tam najwięcej taki emocjonujący mecz jakby w polskim darcie i te magiczne właśnie tego 160 nietrafione i właśnie ten top trafiony przez Krzyśka w pierwszym i to taki był taki moment, myślę, na pewno zwrotny, bo nikt nawet nie mówił o tym, jak grałem, tylko właśnie każdy tylko pamiętał tego maksa, co rzuciłem na ustawienie i
Tak, bo max na ustawienie, nietrafiony top Bagisza i zaraz trafiony top Rataja.
tak jest.
No tak, no emocje były, trzeba przyznać. No tutaj <laughs> ja pamiętam też ten mecz oglądałem, no to były nerwy, były emocje. I możemy przejść dalej, no bo jeśli chodzi o reprezentowanie kraju, no to to właściwie taki no, top of the top, taki szczytowy moment. Także mówiłeś na temat tego, jak wygląda gra na scenie, jak wygląda presja sceniczna. No i od 3 lat PDC uznało, że warto byłoby zrobić turniej w Polsce. Poland Darts Masters, które swoją 3-letnią historię kończy w tym roku, ponieważ dostajemy turniej rankingowe, ale jeśli o to chodzi, no to w 2 z 3 edycji miałeś przyjemność zagrać. 2 edycje, które miały miejsce w Gliwicach. No i pytanie, jak to jest? Jak to jest zagrać na takiej scenie? No i przede wszystkim, jak to jest zagrać przed swoją publicznością? No bo niewielu polskich zawodników miało taką okazję, żeby pochwalić się tym, że grali w PDC, a jednocześnie grali w Polsce.
No jeśli chodzi o sam na pewno turniej, to dużo na pewno dał, troszeczkę takie na pewno rozwinął troszeczkę i nawet i postrzeganie samego darta, myślę, że troszeczkę u nas, że troszeczkę więcej trochę można było usłyszeć o tym darcie u nas, ze względu na sam turniej. Jeśli o samą szansę, no to myślę, że jak już pierwszy raz ogłosili samą pierwszą edycję tego, to na pewno dużo się ucieszyłem, że będzie taka możliwość. Choć myślę, że w kwalifikacjach może wtedy aż chyba za bardzo by się chciało po prostu ten pierwszy, żeby być tym pierwszym Polakiem teoretycznie z kwalifikacji, który się dostałby. Bo ta pierwsza edycja często są te pierwsze takie niby bardzo nagłaśniane często, ale wtedy akurat myślę, że dosyć nie pomogło na pewno, bo odpadłem gdzieś tam chyba w 16 turnieju, ale potem sama ta później już kolejna edycja dwie, gdzie już udało mi się wystąpić raz już jako kwalifikant, raz jako już posiadacz karty w tym roku, co był. No to samo wyjście na scenę i po prostu Nawet sam widok otoczka jakby przyjazdu, nawet już widzieć to, że nie trzeba nigdzie wyjeżdżać, tylko tak naprawdę jedziesz typową, przykładowo Flixbusem i wysiadasz na przykład w Katowicach albo w Gliwicach i teoretycznie wszędzie, gdzie mogłeś być i kojarzysz wszystko i nagle czujesz, że masz turniej PDC tutaj nagle i to takie
Tak, nikt cię nie męczy po angielsku, możesz normalnie po polsku z każdym porozmawiać.
tak, wszędzie po polsku można i na pewno to jest ogromna rzecz na pewno dla zawodnika, który gra. A jak już się wychodzi, myślę, że przed jeszcze turniejem aż tak się nie spodziewałem, nawet jak się rozgrzewałem, ale jak już wtedy pamiętam, wyszedłem na scenę, to ta jakby takie zderzenie ze ścianą i totalnie się nie spodziewałem, że aż tak będę, po prostu nie wiem, czy może nie zestresowany, ale tak po prostu dumny, że takie coś się dzieje, że stoisz przed dosłownie taką publicznością, gdzie naprawdę nigdy, powiedzmy, nie można tak, zwykły taki zawodnik, no nie ma szans wystąpić przed taką ilościową publicznością, bo nawet i największe turnieje PDC, nawet te rankingowe, no to jest kwestia publiczności do 3, może 4 tysięcy, a tu nagle masz około 9-10 tysięcy, gdzie to jest ponad dwukrotność tak naprawdę takiej frekwencji i z czego 3/4 ponad, no to skanduje naprawdę twoje imię, nazwisko w trakcie twojego meczu i no nic nie możesz zrobić, tylko no próbować jak najlepiej zagrać, no i w samym otoczeniu, no to po prostu ciary po prostu chodzą i duma.
No tak, no jest też ta presja dodatkowa, że dźwigasz ciężar nie tylko swojej gry, ale też gry dla ludzi, którzy za tobą stoją, tobie kibicują.
Tak.
Też może ciekawie być, no jak patrzysz na trybuny, pewnie kilka znajomych twarzy też tam się znajdzie.
Tak, zdarzało się, czy tam w pierwszych rzędach gdzieś tam się zobaczyło i
Tak, w pierwszych rzędach ktoś ci macha, macha, to głupio nie odmachać nawet komuś, kogo znasz.
no tak.
No ale tak, no pytanie tylko, czy to jest raczej mobilizujący doping, raczej taki, który sprawia, że chcesz lepiej zagrać, czy doping, który bardziej cię paraliżuje i sprawia, że gdzieś nie możesz wydobyć z siebie 100%?
Znaczy myślę, że pamiętam teoretycznie chyba ten pierwszy właśnie występ z tych dwóch, na przykład porównując sobie, to czułem się bardziej chyba tam sparaliżowany troszeczkę właśnie tym niedoświadczeniem się nawet w takiej sytuacji i troszeczkę czułem się tam bardziej troszeczkę nerwowo w tym rzucie, choć gra była, myślę, że nawet i dużo lepsza, może ze względu na to też, że w pojedynku z Robem Crossem wtedy pamiętam, to był magiczny jego mecz z tymi takimi magicznymi zejściami jakimiś gdzieś tam znienacka, gdzieś tam robionymi, gdzie ja już prawdopodobnie gdzieś tam byłem blisko i nagle Cross postanawia sobie skończyć 160 parę, 140 parę i no nie miałem co powiedzieć wtedy.
Tak.
Choć mecz z Price'em myślę, że na pewno troszeczkę bardziej emocjonujący ze względu na sam wynik pewnie i sam też przebieg całego meczu, że mimo 5-1 na pewno tam troszeczkę z dużą pomocą, wiadomo, publiczności dla mnie wtedy udało mi się też wyciągnąć troszeczkę tam parę legów, można było powalczyć o więcej, do stanu tam gdzieś 5-3. Ale
No tak, no to pytanie generalnie jeszcze jedno a propos tego turnieju.
Jeszcze.
Jak to wygląda, jeśli chodzi o poznanie takich zawodników? Jak to wygląda na zapleczu? Jak to jest, jeśli chodzi o taki turniej? No bo to też nie jest turniej rankingowy, to jest turniej taki no, pokazowy, reklamowy. No też ta, powiedzmy, presja jest troszeczkę inna.
Znaczy myślę, że na pewno tutaj nie ma jakby też takiego właśnie ciśnienia, że walczysz o jakieś punkty, ranking, czy gdzieś o jakieś się dostanie na pewno dalej. Choć wiadomo, że to też daje powiedzmy przepustkę do finałów tego właśnie tego cyklu World Series. Ale właśnie bez tej jakby takiej mocnej presji na ranking i na jakieś większe możliwości później, no to sami nawet zawodnicy troszeczkę na pewno też luźniej po prostu podchodzą do takich turniejów. Sobie luźniej, choć wiadomo, że po prostu chcą jak najlepiej zagrać, no bo po prostu i sami chcą i po prostu też, no wiadomo, też są też teoretycznie oczekiwania, choć
Oczekiwania?
wiadomo, że nie aż takie wielkie na pewno ze względu na to, że to nie jest jakby ranking i nie wpływa to na nic. To sama ich nawet postawa jest na pewno profesjonalna, choć też wiadomo, też luzacko, tak luźniej troszeczkę podeszli, czy nawet wiadomo, czasem można też, czy się nawet można było przywitać właśnie, czy coś z nimi po chwilę tam nawet pogadać, więc na pewno dużo, na pewno przyjemny, na pewno bardzo, bardzo przyjemny turniej.
No tak, no to jeśli chodzi o to, to jeszcze przecież nagrody finansowe są, dlatego też oni chcą jak najlepiej zagrać.
Tak jest. Tak jest.